Kto z Was najszybciej podkradłby pieniądze z sejfu? Jesteśmy na premierze filmu Ministranci, ze mną tytułowi Ministranci. Kto z Was prywatnie najszybciej zostałby księdzem?
Ja.
On, na pewno on.
Kto z Was był taką największą duszą towarzystwa na planie?
Było kilka dni bez każdego, w sensie na przykład nasza trójka bez niego albo na odwrót i było strasznie nudno, więc wszyscy się wypełnialiśmy, ale na potrzeby filmu będzie to mały kurczak.
Tak, dzień dobry.
Kogo byście widzieli z polskiej rap gry na ficie do waszego kawałka z filmu?
Kto by pasował?
Że Oskar z problemu by pasował.
Kto by pasował do tej nuty, którą...
Oskar z problemu by pasował do tego trochę klimatem, mam wrażenie.
Okej.
Zgadzamy się wszyscy. Oskar.
Z jakim aktorem chcielibyście współpracować w przyszłości?
Kamila Bar.
Maciej Musiał.
A Maciej, Maciej, Maciej Musiał i Kama, Kamila Bar.
Eee, e, Jim Carrey.
Filip Juszczyk.
Kto najczęściej na planie zapominał swoich kwestii?
Ja mam słabą pamięć.
Kto z was najczęściej spóźniał się na plan zdjęciowy?
Chyba Tobiasz.
To wiesz, no.
No niby tak, ale tak naprawdę jednocześnie nikt, bo wszyscy mieli o tej samej godzinie transport i o tej samej godzinie przyjeżdżali.
No.
Ale to tylko teoretycznie.
Kto z was najszybciej podkradłby pieniądze z sejfu?
Ja. Ja, ja jestem złodziej.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszamy na film Ministranci dnia dwudziestego pierwszego listopada i później w kinach.